Witajcie kochani na Tarot Esme Świadomy Rozwój. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych byków na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W czytaniu będę y, używała talii The Light Seers Tarot, będzie też y, karta przeznaczenia, a z talii The Muse Tarot będę ciągnęła kartę daru kwietnia. Kochani, w opisie filmu znajdziecie um, informacje na temat czytań indywidualnych, indywidualnych, które prowadzę. Można pisać do mnie na esmekontakt małpa gmail kropka com. Zapraszam też, zajrzyjcie na moją stronę internetową w w w kropka tarot esme kropka p l. Tam znajdziecie moją ofertę, znajdziecie też aktualne ceny. Zapraszam, jeśli ktoś potrzebuje. Okej. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Dla byków kwietniowych jeszcze chciałabym złożyć najlepsze życzenia z okazji waszych urodzin. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości. Spełniajcie swoje marzenia. Życzę wam spełnienia tych marzeń. No i otwierajcie się na najwyższe dobro dla was. Otwierajcie się na powodzenie, na obfitość. Niech ten kolejny rok przyniesie wam jeszcze więcej dobrych rzeczy niż poprzednie lata. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. No a zobaczmy teraz dla wszystkich byków, co się tutaj pokaże. Jakie energie, jakie potencjały dla byków. O, wyskoczył nam as kielichów. Zobaczymy, czy się pojawi w rozkładzie. Jakie energie, jakie potencjały dla byków na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Byki, kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Główna energia, szóstka denarów. W przeszłości mamy pazia buław. W przyszłości ósemkę denarów. Pomagać wam będzie karta wisielca. Przeszkadzać może as buław. Rezultat rada, trójka kielichów. Bardzo fajne czytanko i szóstka kielichów z przełożenia. Teraz zobaczmy, co się tutaj dla was pokaże z kart przeznaczenia.
Zobaczmy, co dla byków, co dla byków. To twoja własna kreacja. O proszę, jakie piękne energie. Okej. No i zobaczmy, co jest darem kwietnia dla was. Co dla byków. Co dla byków. Jaki dar na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co jest darem dla byków? Kapłanka, energia kapłanki. Kochani, kapłanka przede wszystkim, oczywiście to może być ktoś, takim darem może być ktoś. Kapłanka bardzo często pokazuje się jako y, jakaś taka właśnie y, mądra przyjaciółka. Y, to może być też dla niektórych psycholog, dla innych to może być ktoś, kto prowadzi was w waszym rozwoju, to może być też tarocistka, prawda? Ale y, bardzo często w kapłance pokazuje się po prostu ktoś taki, kto zwraca waszą uwagę w kierunku tym wewnętrznym, kto mówi poznaj siebie, prawda? Więc nie wiem, czy pamiętacie na przykład w Matrixie tą wyrocznię. No to, to, to też była właśnie kapłanka. Ona miała właśnie no, no, w, w kuchni wisia, wisiał napis Temet Nosce, czyli poznaj siebie. To jest też takie przesłanie właśnie dla was. To jest waszym darem, to poznawanie siebie, patrzenie też na dane sytuacje, nie tylko na, jako takie, można powiedzieć, liniowe wydarzenia, tylko patrzenie bardziej w głąb, patrzenie szerzej, wyżej, widzenie spraw, które do tej pory były niewidoczne, prawda? I też patrzenie tutaj właśnie tym wewnętrznym okiem. Tutaj dlatego ona ma ten, to trzecie oko tutaj takie aktywne. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję. Mam nadzieję, że, że widać. To jest wielki dar i myślę, że macie szansę właśnie w tym miesiącu też uczyć się tej szerszej perspektywy, ale też właśnie pozna-, poznania siebie, poczucia siebie właśnie głębiej. Dodatkowo przy energii tutaj z kart przeznaczenia, zwrócenia uwagi na to, że to jest twoja własna kreacja, to właśnie patrzenie, co ciekawe, zobaczcie, ona tutaj w środek dłoni, tak jakby w, w czakramy dłoni tutaj Poka- pokazana jest ta energia, a tutaj też mamy dłoń. To jest waż, ważna właśnie Twoja kreacja tutaj z poziomu duchowego w tym miesiącu może być bardzo, bardzo ważna. Zwrócenie uwagi, ruszenie tej energii w ogóle. Właśnie uświadomienia sobie, że to, co czujemy, co myślimy, ma wpływ na to, co kreujemy w naszym życiu, więc to też jest tutaj bardzo ważne. I myślę, że w tym miesiącu właśnie będziecie miały szansę zająć się tą kreacją, bo główną energią tego miesiąca jest szóstka denarów, a jest to karta właśnie związana z, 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 z właśnie z dawaniem i braniem, gdzie ten ruch energii występuje cały czas. Czyli też co dajesz, to dostajesz. To jest, to jest też tutaj, ten przepływ jest pięknie pokazany, ale też oznacza to, że następuje taka równowaga. Może też tak być, że w tym miesiącu ym, albo ty będziesz osobą, która kogoś, kogoś będzie wspomagać, albo ty właśnie też dostaniesz jakąś pomoc, coś, coś ruszy, coś się tutaj, yy, yy, można powiedzieć, tak bardziej tak aktywuje. Też jest to karta mówiąca o tym, że jeżeli ktoś czekał na, na to właśnie, że coś ruszy, że przyjdą jakieś pieniądze, że jakaś, jak, jakaś pomoc, wsparcie i tak dalej, a zwłaszcza nad tym pracował i otwierał się na to, że właśnie jest to możliwe, to właśnie tutaj u Was to ruszy. Więc bardzo dobre, bardzo dobre energie. W przeszłości macie pazia buławowego, więc widać, że nie siedziałyście ostatnio bezczynnie, tylko już próbowałyście robić, no tak jakby rozpoczynać różne działania. Myślę też, że ten miesiąc też może tutaj, bo po prostu tutaj widać takie uaktywnienie wielu rzeczy. I że macie ten zapał w ogóle, macie zapał do, do działania, chce wam się i będzie wam się chciało też właśnie w kwietniu. Ósemka denarów troszeczkę was tutaj wyhamowuje, ale bardziej na takiej zasadzie, że trzeba się będzie po prostu skupić na wielu rzeczach, być może, oczywiście ustalając priorytety. I, i ta karta też mówi, żebyście nie chodziły na skróty, żeby właśnie postarać się wszystko ogarnąć, postarać się też wszystko robić jak najlepiej. Oczywiście uważajcie, żeby nie popaść w, jak, w jakiś zbędny perfekcjonizm, ale jest to karta, która mówi o tym, że będzie, będzie praca, że będzie działanie, że Trzeba będzie to wszystko ogarnąć i zrobić jak najlepiej, czyli też starać się działać lepiej niż wcześniej, bo jest to karta właśnie tego takiego szlifowania tych swoich umiejętności, więc czy zawodowo, czy w jakichś waszych pasjach, czy być może w jakichś sprawach związanych z domem, też tutaj to będzie ważne. <clears throat> Przepraszam bardzo. Teraz tak, co Wam będzie pomagać? Jest karta wisielca tutaj, więc przede wszystkim, kochane byki, będziecie się uczyć w tym miesiącu cierpliwości i nowego spojrzenia na, na to, co się w Waszym życiu dzieje. Być może jakieś sprawy, jakieś sytuacje będą wymagały jakiegoś bycia w jakimś procesie. Czyli tutaj nie pokazuje się coś takiego, że yy, sprawy wydarzą się nagle i od razu będą załatwione. Nie. To, co będziecie robić, będzie to jakiś proces, będzie to jakiś projekt, czy ym, jakaś sytuacja wymagająca czasu, po prostu wymagająca czasu, no i też poświęcenia, bo też karta wisielca o tym mówi. Więc y, myślę, że y, też to takie nowe spojrzenie y, i być może przyjrzenie się z innej perspektywy temu, co robicie, może tej właśnie jakiejś wymianie energii, może współpracy z kimś, prawda? Może właśnie obudzi w was tą własną kreatywność, albo wyniesie ją na jeszcze wyższy poziom, tak, tak jak tutaj mowa w ósemce denarów. Więc zwróćcie na to uwagę. No i tutaj co was może blokować, co tutaj może wam przeszkadzać? Mamy wspaniałego asa buław, który niestety tutaj jest w negatywie i czasem właśnie może pojawiać się jako takie chęć takiego przebicia głową muru, wiecie, no to jest coś, czyli nieumiejętność tej cierpliwości, że wy tu będziecie chcieli, żeby już tutaj, żeby już popchnąć, żeby już się działo, a jednak życie będzie mówiło: poczekaj, byczku, na spokojnie, nie próbuj właśnie tymi różkami swoimi przebijać muru, ale też mogą się pojawiać takie momenty, że może wam się wydawać, że na przykład, no nie wiem, nie mam pomysłu, no nie wiem, co mam z tym zrobić. Dlatego tu bardzo ważną rzeczą będzie świadomość, że żeby odnaleźć ten brakujący element, jakiś pomysł czy coś, to trzeba będzie spojrzeć na sytuację po nowemu, inaczej.
I to, to może być właśnie rozwiązaniem. Czyli jak do tej pory coś było robione w jakimś kanonie, w jakiś sposób albo z jakąś osobą konkretną, to może trzeba pomyśleć o tym, że można zrobić to inaczej, z inną osobą, w inny sposób. Złamać ten schemat, z-, zmienić ten schemat. Ta kreatywność tutaj bardzo może być istotna. No i to przyniesie Wam sukcesy, bo macie trójkę kielichów, a jest to karta świętowania tych sukcesów. Poza tym też może mówić o tym, że y, y, kolejne osoby y, y, dołączą do Was i też takie osoby, z, z którymi możecie właśnie nawiązać taką jakąś komitywę, gdzie właśnie działania są już bez, bez jakiegoś wielkiego gadania, po prostu rozumiecie się bez słów, prawda? Więc to też tutaj ta karta jako rada może mówić właśnie: szukaj takich osób. Szukaj osób, z którymi dogadujesz się dobrze. Też, i też kolejna rzecz tutaj ważna w trójce kielichów, okazuj wdzięczność. Okazuj wdzięczność życiu, innym osobom, źródłu, wszechświatowi, Bogu, jakkolwiek postrzegasz, prawda? Ciesz się nawet z małych rzeczy, bo za każdą wyrażoną wdzięcznością, nawet za małe rzeczy, życie będzie dawać ci tysiące innych powodów do wdzięczności i też za te właśnie większe sukcesy. Więc też o tym pamiętajcie. Oczywiście w trójce kielichów też czasami pojawia się wsparcie od tych takich właśnie najbliższych osób. Też o tym trzeba pamiętać. Czasami w trójce kielichów pojawiają się osoby, właśnie rodzeństwo, siostry, bracia. Więc też tutaj, czy, czy czasami, no czasami siostry, bracia rodzeni, a czasami siostry i bracia z wyboru, <laughs> prawda? Więc to też czasami może się w ten sposób przejawiać, ale jest to karta sukcesu jakiegoś, coś Wam się uda po prostu. Te rzeczy, które ruszą w tym miesiącu, będą miały szansę właśnie spełnić się, zwłaszcza jeśli będą to jakieś sytuacje, które już od dłuższego czasu zabiegałyście o to, żeby, żeby to się udało, żeby się Wam to spełniło, lub jakieś relacje z przeszłości będą miały okazję właśnie teraz, coś tutaj może, jakieś takie kulminacje mogą nastąpić, ale też jeśli by chodziło o relacje w tym miesiącu dla Was, to kochani, zwróćcie uwagę na pracę nad tymi relacjami. Tutaj, żeby dostać, musisz dawać. Tutaj to musi być ta wymiana. Tutaj pokazane jest to na zasadzie tych denarów, wymiany i materii między sobą, ale też jeśli chodzi o relacje, to ważna jest ta wymiana bycia w takim, w takim codziennym życiu, czyli takiej życzliwości międzyludzkiej i hojności też. O tym też po prostu pamiętajcie. No, zapowiada się dla Was, kochane byki, naprawdę piękny czas, naprawdę piękny miesiąc. Zwróćcie uwagę na to, co kreujecie, bo cokolwiek do Was będzie przychodziło, to pamiętajcie, że to jest właśnie Wasza własna kreacja. O tym trzeba pamiętać, że nic, nic, co do nas przychodzi, nie jest czyjeś. To wszystko jest nasze. I w momencie, gdy sobie to uświadamiamy, nawet czyjeś zachowania, tak naprawdę to jesteśmy my. To my to wysłaliśmy tak jakby właśnie do, do wszechświata i to do nas jak, jak odbicie lustrzane wróciło. Więc ważną rzeczą jest, żebyście na przykład nie niecierpliwiły się, żebyście też nie próbowały właśnie przebić głową muru, tylko odpowiednio patrzyły na, na życie, na sytuację z, też w nowy sposób. Pozwólcie na to, posłuchajcie też swojej intuicji, bo też nie wspomniałam tutaj o tym przy omawiając kartę kapłanki. Waszym darem w tym miesiącu może być niezwykła intuicja. I, i pamiętajcie, żeby słuchać tego swojego G P S u. Jak coś wam będzie mówić, teraz zrób to, działaj, prawda, no to rób, ale jak ktoś ci będzie też mówił spokojnie, musisz to zrobić inaczej, z, in, z innej perspektywy popatrzeć na daną sytuację, to też się w to wsłuchaj. Może też tak być, że czyjeś dobre rady mogą też ciebie tutaj wesprzeć, wesprzeć w tym, w tym miesiącu. Więc też pozwólcie czasami sobie wysłuchać czyichś dobrych rad, bez względu na to właśnie, no, jak bardzo jesteście w jakąś sytuację zaangażowani, jak bardzo wydaje się wam, że już wiecie. Bo też tak może być, że możecie gdzieś tam czuć, że, że coś musi wybrzmieć, zadziać się, ale czasami będzie trzeba spojrzeć na sytuację troszkę z innej perspektywy, więc jeśli ktoś wam będzie to doradzał, to też na to zwróćcie uwagę. Pamiętajcie też o tej swojej kreacji, no to jest niezwykle ważna informacja dla was. Więc jakby przychodziły jakieś rzeczy trudniejsze, to też bądźcie za nie po prostu, kochane byki, wdzięczne, bo skoro te trudniejsze rzeczy przychodzą, to one są okazją do uzdrowienia czegoś w waszym życiu. Więc wtedy trzeba się spojrzeć na to z innej strony i pozwolić, by ten przepływ był, by to flow, by to udrożnienie takie nastąpiło. No i a za tym wszystkim będą szły do was nagrody będą, będzie szło do Was szczęście. Życzę Wam, by tak właśnie się stało. Pozdrawiam serdecznie, kochane byki. Niech to będzie dla Was piękny kwiecień. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Dajcie lajka, jeśli Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie. Pa!